Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać urywek pełnego tutorialu z sesji portretowej z Oliwią Gudynio, czyli z Yovanką. Jest to urywek, który pokazuje, jak wyrównać zdjęcia z dwóch różnych puszek, jeżeli na przykład nie mamy balansu bieli identycznego, jeżeli nie mamy color checkera, po prostu mamy dwa różne rawy i w Lightroomie w nowej wersji CC jest, znaczy tam od wersji CC Creative Cloud chmurowej jest taki podgląd jakby reference view, gdzie możemy sobie zdjęcie wrzucić i możemy obrabiać w module Develop, ale to wszystko będzie właśnie w tym urywku. A cały ten tutorial sesji portretowej jest dostępny na moim sklepie jacekwphoto.pl /sklep i tam w tym tutorialu pokazuję całą naszą sesję z Oliwią od początku do końca, backstage, pokazuję różne ustawienia światła, dlaczego to, dlaczego tamto, używaliśmy akurat LEDów. Dużo się tam dzieje, jest bardzo dużo pokazane na backstage'u z całej sesji, później obróbka, selekcja wszystkich, znaczy selekcja wszystkich rawów, obróbka wybranych zdjęć, także naprawdę dużo wiedzy, dużo materiału, jeżeli chcecie, link w opisie, a ja Was zapraszam na film. I jeszcze przypominam, że do końca dzisiejszego dnia, czyli tylko do końca niedzieli, jest promocja na Błysk Bez Tajemnic, czyli moje zaawansowane tutoriale o świetle błyskowym w plenerze studio i nie tylko. jacekwphoto.pl /sklep, zapraszam i zapraszam na tutorial.
I teraz załóżmy, weźmy zdjęcie takie, czyli z naszego Nikona. Zaznaczmy je kolorem, no nie niebieskim, czerwonym. Niech będzie czerwony, szóstkę wcisnąłem. I weźmy zdjęcie z Olympusa. Też wcisnę szóstkę i teraz pofiltruję sobie dodatkowo jeszcze, pomimo tego, że mam oceny, mogę filtrować jeszcze właśnie po kolorach. Teraz mam dwa zdjęcia. Powiedzmy, że je zresetuję. I teraz zauważcie, że te z Olympusa są troszeczkę chłodniejsze, te z Nikona są cieplejsze. Kontrast jest mniej więcej podobny, ale ta temperatura się delikatnie różni. Teraz to, co mogę zrobić, jeżeli macie nowszą wersję Lightrooma, jeżeli macie tą wersję z chmury CC, to w pewnej aktualizacji pojawiła się bardzo fajna opcja porównywania w module Develop. Ona się pojawia tutaj w pasku, który trzeba włączyć albo wyłączyć przyciskiem T. I mamy wtedy nasz toolbar. Mamy taką opcję Reference Review. Możemy ją również zastosować, używając Shift R skrótu. Teraz możemy sobie przeciągnąć jakieś zdjęcie w lewą stronę i każde zdjęcie, które sobie zaznaczymy, pojawi nam się po prawej. Nie wiadomo, ile tych zdjęć nie będziemy mieli, zawsze nam się pojawi po prawej.
Ale my chcieliśmy tylko te dwa. I teraz schowajmy sobie ten panel, żeby te dwa nam się powiększyły. I automatycznie teraz możemy manipulować jednym i drugim zdjęciem. Oczywiście ma to sens, kiedy jedno z tych zdjęć mamy już obrobione. Załóżmy, że wezmę to z Nikona i teraz dodam w cieniach, ściągnę trochę w prześwietleniach, podnosząc ekspozycję, co mi również podniesie całość w cieniach, wydobędzie trochę tło. Balans bieli zostawimy taki, a jaki był? No, zostawimy taki, jaki był. I teraz dodamy sobie tej czerwoności w naszym tle, ale sobie najpierw zaznaczymy kilka punktów, które zachowają nam taką super krzywą, dzięki czemu te punkty się nie ruszą, jeżeli tym będę manipulował. Dobra, i dodamy trochę czerwieni, może za dużo, odejmiemy troszkę, o, przed i po. Jeszcze trochę może informacji w naszych cieniach. Możemy trochę jeszcze ocieplić nasze zdjęcie, ewentualnie poprawić tintę, jeżeli chcemy. Może trochę za dużo znowu czerwieni tutaj dodałem. O. Dobra. I teraz powiedzmy, że to zdjęcie mam zrobione. Jeszcze przejdę do kalibracji i zrobię mój ulubiony myk, czyli odejmę czerwonego, dodam niebieskiego. I teraz przechodzę do podglądu tego widoku. Puszczam to zdjęcie tutaj. Klikam na to, żeby mi się pojawiło tutaj i teraz mogę to zdjęcie retuszować według tego zdjęcia. I teraz muszę sobie podnieść cienie, zwiększyć temperaturę, zmniejszyć trochę może prześwietlenia, OK. I plusem jest to, że krzywa będzie oddziaływała akurat tak samo, także po prostu sobie zsynchronizuję samą krzywą. Zaznaczam z powrotem moje zdjęcie. Ma ono moją krzywą i odejmuję trochę czerwonego, dodaję trochę niebieskiego.
Tutaj jeszcze w tamtym zdjęciu jest więcej w cieniach, ale tutaj na cienie trochę inaczej reaguje Olympus niż Nikon. Dlatego przejdę sobie w niebieskie. O. I zrobię coś takiego, bo tutaj widzę, że te czernie są trochę mniej czarne niż na tym. Teraz mogę kliknąć sobie znowu przed i po, przed i po, na tym przed i po. Teraz w ten sposób dopasowałem zdjęcie z Olympusa do zdjęcia z Nikona. Mogę wrócić do mojego standardowego widoku, przywrócić moje panele i teraz automatycznie mogę zsynchronizować moje ustawienia z Olympusa do reszty zdjęć z Olympusa i moje ustawienia z Nikona do reszty zdjęć z Nikona, dzięki czemu zrównam wszystkie zdjęcia z tej samej sesji, z tego samego setupu do tego samego wyglądu i nie będą się one od siebie znacząco różniły. Jeżeli zmienię również kadrowanie na 3/2 w zdjęciach z Olympusa, to już w ogóle będą one prawie tak jak z tej samej serii.